Dzień dobry Państwu. Mówi Paweł Kula, polski lekarz rodzinny pracujący w Szwecji. Jak nie dać się stresowi? To tytuł interesującego artykułu, który ukazał się w magazynie Świat Zdrowia. Autorka tego artykułu, dr Malwina Socha, psychoterapeutka, pisze w swoim artykule o tym, jak radzić sobie ze stresem. Przypomnijmy, według Światowej Organizacji Zdrowia symptomy związane ze stresem są najczęstszą przyczyną zgłaszalności do lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej. Jak nie dać się stresowi? Pani dr Malwina Socha, psychoterapeutka, ma głos. Problemy z szefem, rozmowa kwalifikacyjna, stłuczka na drodze czy rozwścieczony trzylatek. Wiele sytuacji potrafi wyprowadzić nas z równowagi. Jak zapanować nad stresem i odzyskać spokój? Permanentny stres może powodować problemy ze snem i utrudniać codzienne funkcjonowanie. Jak sobie pomóc? Czym się przejmuję? Warto uświadomić sobie, co jest stresorem w danej sytuacji. Często stres mogą generować lub nasilać negatywne przekonania o sobie, brak pewności siebie, asertywności, przejmowanie się tym, co ktoś pomyśli lub powie. Dlatego warto zapytać siebie, czym się przejmuję, czego się boję. Kiedy mamy kontakt ze sobą, wiemy, co powoduje, że się stresujemy, możemy coś z tym zrobić. Nie tylko negatywny. Stres jest częścią naszego życia i nie da się go wyeliminować. Nie jesteśmy w stanie uzyskać kontroli we wszystkich obszarach naszego życia. Pamiętajmy, że stres nie wpływa na nas wyłącznie negatywnie. Eustres działa pozytywnie i motywuje do tego, by pokonać wyzwanie. Stres negatywny nazywany jest dystresem w odróżnieniu od tego stresu, który nas mobilizuje, eustresu. Skoro stres jest reakcją naszego organizmu na jakieś zdarzenie i nie da się go całkowicie uniknąć, warto zadbać o swój dobrostan psychiczny i nauczyć się skutecznie radzić sobie ze stresem. Trening umiejętności radzenia sobie ze stresem. Ludzie popełniają błąd, próbując unikać stresujących sytuacji, którym trzeba stawić czoło, przez co niestety wywołują odwrotny efekt. Unikanie czegoś, co jest dla nas trudne, sprawia, że wydłużamy napięcie. Na przykład jeśli boimy się rozmowy z szefem, to odwlekając spotkanie z nim podtrzymujemy myśl, że jest to coś strasznego i trudnego. Kiedy przygotujemy się do rozmowy i na nią pójdziemy, zbliżymy się do myślenia, że możemy poradzić sobie z tym, co wydaje się przerażające. Utrzymując się w stanie podenerwowania, przeciążamy swój organizm stresem. Konfrontowanie się z sytuacjami potencjalnie stresującymi sprawia, że trenujemy swoje umiejętności radzenia sobie ze stresem. Udowadniamy sobie, że daliśmy radę, a skoro teraz z czymś sobie poradziliśmy, to możemy to zrobić kolejny raz. Kiedy wzmocnimy wiarę w swoje możliwości, zyskamy więcej spokoju.
To wcale nie takie trudne. Warto zwrócić uwagę, jakie myśli towarzyszą nam przed stresującym wydarzeniem i po nim. Przyjrzeć się temu, co do siebie mówimy, czy jesteśmy dla siebie wyrozumiali, czy też krytyczni. Ocenić, czy myśli, które towarzyszyły nam przed stresującym wydarzeniem, okazały się prawdziwe. Najczęściej, kiedy wykonaliśmy trudne zadanie, powiemy, to wcale nie było takie trudne. Mamy wpływ. W radzeniu sobie ze stresem można wykorzystać to, co jest dostępne, na przykład oddech. Kiedy oddychamy, nasz organizm się uspokaja. Warto stworzyć sobie listę rzeczy lub czynności, które nas odprężają. Dla jednych będzie to pisanie, malowanie czy medytowanie, a dla innych bieganie. Po stresującym dniu dobrze zadbać o regenerację. Starając się budować swoje zasoby, warto za każdym razem uświadamiać sobie, na co mamy wpływ. Na przykład sami decydujemy o tym, jak wykorzystujemy swój czas, czy zrobimy trening relaksacyjny, czy też aby się zrelaksować, sięgniemy po alkohol. Mamy wpływ na to, czy będziemy natychmiast reagować na zdarzenie dla nas trudne, czy też zaczekamy, przyjrzymy się swoim emocjom i zastanowimy, co chcemy z daną sytuacją zrobić. Analiza tego, na co mamy realny wpływ, a na co nie, jest bardzo pomocna, bo pozwala ukierunkować się na konstruktywne rozwiązania. Źródłem stresu może być toksyczna relacja. W takim przypadku mamy wpływ na to, jak postawimy granice, czy będziemy kontynuować tę znajomość, ale nie mamy wpływu na to, czy osoba toksyczna się zmieni. Wiedza o stresie. To kluczowe, by mieć podstawową wiedzę o stresie. Korzystać z metod relaksacji. Działać elastycznie. To, co kiedyś nam pomagało, może dzisiaj już nie działać. Dlatego trzeba znaleźć inny sposób. Jak najczęściej robić to, co sprawia, że czujemy się spokojniejsi, bezpieczniejsi, silniejsi. Ze stresem można sobie radzić. Możesz z nim wieść udane życie, ale naucz się nim zarządzać. W przeciwnym wypadku stres będzie zarządzał tobą. Znaczenie regeneracji. Nie wolno zapominać o systematycznej regeneracji. Nie dopuszczajmy do emocjonalnego wyczerpania. Pozbieranie się zajmie więcej czasu niż regularne dbanie o relaks. Powinniśmy wypracować sposoby działania, które pozwolą nam na większy spokój i dzięki temu uwierzymy, że w każdej sytuacji damy sobie radę.
Kiedy będziemy w słabszej formie, to i nasze możliwości radzenia sobie ze stresem będą mniejsze. Nadmierny stres spowoduje problemy z koncentracją, ze snem, nasilenie emocji, wpłynie na apetyt, zwiększy zmęczenie i rozdrażnienie, dlatego nie należy do tego dopuścić. Róbmy to, co możemy w ciągu dnia, tygodnia, miesiąca, by zachować równowagę i zwiększyć swoje zasoby. Unikajmy wymówek. Przecież każdy z nas znajdzie 15 czy 30 minut na spacer, rozmowę czy zrobienie tego, co sprawi, że poczuje się chociaż odrobinę lepiej. Planując swój czas, koniecznie pamiętajmy o życiowych frajdach, które będą sprawiać, że się uśmiechniemy i odpoczniemy. Jeszcze pani doktor Malwina Socha, psychoterapeutka, w swoim artykule pisze o tym, co będzie nam pomagać w osiągnięciu spokoju. A więc zdrowe odżywianie, dbałość o higienę snu, docenienie siebie za to, jak poradziliśmy sobie w trudnym momencie, zastanowienie się, co następnym razem możemy zrobić inaczej, poszukanie tego, co w danym momencie pozwoli nam się zrelaksować, rozmowa o tym, co się wydarzyło z terapeutą lub kimś zaufanym. Dziękujemy pani doktor Malwinie Sosze za ten bardzo ciekawy i ważny artykuł o stresie. Ja, jako lekarz rodzinny z wieloletnim doświadczeniem w polskiej, szwedzkiej i norweskiej służbie zdrowia przepracowałem 36 lat. Więc podsumowując, mogę powiedzieć, a właściwie powtórzyć za panią doktor Malwiną Sochą. Ze stresem można sobie radzić. Możesz z nim wieść udane życie, ale naucz się nim zarządzać. W przeciwnym wypadku stres będzie zarządzał tobą. Jak możemy sobie pomóc w zarządzaniu stresem? No, przede wszystkim work-life balance, czyli równowaga między pracą zawodową a życiem prywatnym. Właśnie to, o czym wspominała pani doktor, powinniśmy pamiętać o życiowych frajdach, o czasie na odpoczynek. Ja przy takiej okazji przypominam filozofię 5S, a więc sen jako warunek zdrowia, sport, Seks, stoicyzm i szajba. Ja często zalecam moim pacjentom, którzy są zestresowani, a takich pacjentów jest rzeczywiście bardzo dużo w polskiej podstawowej opiece zdrowotnej czy szwedzkim Primärvården, medytację. Można na przykład skorzystać z aplikacji Waking Up. To jest angielskojęzyczna, fantastyczna aplikacja dotycząca medytacji. Mindfulness, czyli życie tu i teraz, cieszenie się tym, co przynosi nam życie, cieszenie się tym, kim jesteśmy i co robimy. Dla niektórych może to być joga, dla wszystkich oddychanie, bo wdech i wydech, jeśli robimy to uważnie i koncentrując się na wdechu i na wydechu, znakomicie uspokaja. Mamy dwa sposoby, które dała nam matka natura na radzenie sobie ze stresem. Właśnie oddech, który jeśli chcemy się uspokoić, musi być głęboki i spokojny. Jeśli jesteśmy zestresowani, zdenerwowani, to wtedy ten oddech jest płytki i szybki. Drugim sposobem jest aktywność fizyczna. Pani doktor Malwina Socha wspomniała o tym, że na przykład bieganie, jogging czasami przynosi efekty, muzyka relaksacyjna. Na koniec jako lekarz chciałbym powiedzieć o tych właśnie symptomach, które są związane ze stresem, a które powodują, że pacjenci szukają pomocy u swoich lekarzy rodzinnych. Często, jeśli ktoś ma ostry stres, reaguje przyspieszoną akcją serca oraz podwyższonym ciśnieniem tętniczym. Ostry stres wywołuje zwiększoną produkcję, wyrzut adrenaliny i noradrenaliny. Przewlekły stres powoduje podniesienie poziomu kortyzolu, kortykosteroidów we krwi.
Do negatywnych symptomów stresu negatywnego, czyli dystresu, należy oprócz podwyższonego ciśnienia, przyspieszonej akcji serca, podniesiony poziom cholesterolu, insulinooporność, zmniejszona produkcja testosteronu. To daje różne objawy w zależności od tego, jak długo żyjemy pod wpływem stresu negatywnego. Jeśli to jest dłuższy okres, dochodzi do zmian typu depresja, stany lękowe, zmęczenie, powtarzające się infekcje z powodu obniżenia odporności immunologicznej, przewlekły stres prowadzi do jednej z częstszych chorób, jakie spotykamy obecnie w Szwecji, jakim jest zespół wypalenia zawodowego. A więc powodów, dla którego powinniśmy nauczyć się żyć ze stresem albo raczej zarządzać stresem tak, żeby stres nie rządził nami i nie powodował tych nieprzyjemnych objawów, ale również bardzo niebezpiecznych objawów w dłuższej perspektywie, jest to, żebyśmy znajdowali czas na odpoczynek, na relaks, na wakacje i tego Państwu i sobie życzę. Dzisiaj dziękuję już za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.